Serwus, to będzie wszystkim bardzo gorąco, bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, ze mną jest Eliska i witamy was dwudziestego szóstego grudnia.
Hejka!
Słuchajcie, możecie pisać, jak tam święta wam lecą. W dzisiejszym odcinku porozwiązujemy sobie parę quizów świątecznych, dlatego że są w końcu święta i coś tak czuję, że i tak mało osób ogląda ten film, dlatego że raczej święta się spędza czas z rodziną, więc wiecie, o co chodzi. Także ja też, słuchajcie, nagrywam taki odcinek, wiecie, no niezbyt wymagający, że tak powiem, żeby też spędzić troszeczkę więcej czasu z rodziną, ponieważ robię zapas po prostu do drugiego stycznia i tyle. Także wy zostawiacie łapkę, subskrypcję, a my, słuchajcie, zaczynamy dzisiejszy odcinek, także let's go do dzieła, miłego oglądania. Dobra, słuchajcie, także Eliza, zaraz dowiemy się, jaka zabawna ksywka przylegnie do mnie wraz z nadchodzącymi świętami, więc jesteśmy got-, jesteś gotowa?
Dobra.
Najpierw zacznę ten, zaczniemy, zaczynamy, więc tak, poznamy krzyw-, ksywkę.
Tak. O, a to jest jak takie zdrapki się robi.
Uwaga. Pierwsza część mojej ksywki to słodki, kolorowy pierniczek, który...
Aha.
Okej, który...
Aha. Który? Słodki, kolorowy pierniczek, który...
Który... Który rozwiesza po domu świąteczne gwiazdki, żeby...
A Milka tak nie robi.
Żeby wszystko się tutaj okaże. Ja myślałem, że będzie jedna ksywka, ale okej. Żeby, żeby, żeby zrozumieć sens świąt.
Aha.
Głębokie, głębokie, nie powiem, że nie. Teraz Eliza, w takim razie ja myślę, że teraz ty musisz za to zrobić, także dawaj.
Mm. Dobra.
Twoja kolej, stara, twoja kolej, więc yy, próbuj, no, dawaj.
Dobra. Tak?
Tak, no po prostu musisz to z-, zdrapać.
I chcę tam kartę, którą chcę, czy...
No nie no, po prostu zdrapuj.
Czy to się losowo robi?
To się robi losowo, dobra, chyba już.
Aha.
Czy nie już? Dobra, mamy to.
O!
Więc uwaga, uwaga, kolorowa świąteczna bombka.
Ja nie wiem, czy to jest sugerowanie, że jestem jakaś, nie wiem.
Dobra. Pulchna. Uuu, taka bombeczka, dobra.
Ja byłam... Przestań! Ja byłam strasznie pulchnym dzieckiem.
Dobra, s-, coś tam świąteczna bombka, która szuka prezentów w skarpecie, żeby, uwaga.
O. Prezent w skarpecie, żeby...
Teraz się dowiemy, słuchajcie, po co Izak szuka ten, co ty robisz tutaj.
Nie wiem, coś się stegowało.
Okej, strasznie ciężko się to idzie. Iza, widzę, że mało chyba, chyba nie zjadłaś za dużo w te święta.
Zjadłam, zjadłam.
Ciężko. Zjadłaś, zjadłaś, dobra, no dawaj, Eliza.
Zjadłam. To po prostu w Krakowie mało jem, wiesz o co chodzi. Nie no, <laughs> żartuję. Emilka ma dużo jedzenia i nie głoduje.
Dziękuję, dziękuję, bardzo dziękuję.
Emilka jest tutaj, ma dobrze bardzo.
Dobra, no i co?
Dobra, już!
No i zobacz, to tak to wolno robisz.
Za długo!
No stara, okej, dobra.
O!
Szukasz tych prezentów sobie, żeby powitać niespodziewanego gościa. Moja droga, to jest na tyle.
Hmm. O, fajnie.
Dobra, lecimy dalej, widzowie. Myślę, że teraz ten quiz sobie zrobimy, czyli dekoracje świąteczne, hit czy kit.
Mm, dobra. Eko dekoracja?
Tak, robimy sobie tam. Jest tak, eko dekoracje, czyli takie drewniane do bombki, to jest hit czy kit według ciebie?
No, spoko.
Według mnie to ładnie wygląda. Według mnie hit.
No, według mnie też, nie?
Dobra, no to lecimy hit tak razie. osiemdziesiąt procent głosowało na hit.
O.
Okej, let's go dalej. Boże Narodzenie w stylu boho, filcowe zawieszki ozdoby plecione z wikliny bombki z wykorzystaniem piórek.
Taki mech.
Mech, czyli hit. Okej, no to tak, no podzielone, jest tak pięćdziesiąt na pięćdziesiąt prawie, że? Ale więcej hit.
Taki trochę.
Metaliczne bombki, czyli takie, hit czy kit?
Nie wiem, bo takich nie mam.
Ja też nie, ale według mnie to ładnie wygląda. Też są podzielone, ale ładnie to wygląda, mega ładnie. Co czarne jest, już w ogóle, słuchajcie, mega ładne.
O.
Dobra.
Ozdoby choinkowe z papierku, czyli papierku, papieru, czyli takie, hit czy kit?
No, fajnie wyglądają, ale trochę kit, bo mogą się zepsuć.
No to co uważasz? Ja i tak według mnie hit.
Tak, pół na pół.
Według mnie ładnie wyglądają, daję hit.
No hit, no.
Ale pół na pół, faktycznie mogą się zepsuć szybko, racja.
No.
E, tradycje, tradycyjne odcienie świąt ciemniejszej tonacji. Ozdoby w kolorach burgundu, brązu, granatu i grafitu.
Hit.
Hit?
Hit.
Hit. Totalnie hit, nie?
Co nie?
Zdecydowanie, że to wygląda pięknie, ja nie rozumiem w ogóle tych ludzi. sto siedemdziesiąt dziewięć osób jest dziwne po prostu, totalnie dziwne. Krasnale i skrzaty, hit czy kit?
Hit, no.
Hit i mokit totalnie, tego jest tak dużo, tak dużo, w, ka- w każdym sklepie jest coś takiego, widzowie, ale ja po prostu mam takie, dlaczego?
Czemu kit?
Jakby, jak ja byłam młodsza, to takich rzeczy po prostu nie było i nie wiem, nie, nie rozumiem w ogóle, czemu takie coś po prostu istnieje, naprawdę, nie wiem, o co chodzi w ogóle. No nie, co to jest w ogóle za, co to jest, powiedz mi, co to jest, kiedy to powstało, nie wiem, dobra.
Nie wiem.
Stroiki e, w szkle, raz w słoiku świątecznej osobie, coś takiego.
O, wygląda spoko, ale jakby trochę kit to jest moim zdaniem.
I hit, to wygląda ładnie. Patrz, Eliza, jesteś jakiś...
No spoko, ale...
Co, co jest w sumie? Tak, pięćdziesiąt osiem, za pięćdziesiąt osiem osób jest dziwne razem z tobą.
Ała! Uderzyłaś mnie o to.
Dobra, nie wiem, o co chodzi.
Nie działaj.
Dekoracje z lampek choinkowych?
Hit.
Jo, jak zarąbiście, totalnie hit. Jejku, dziewięćdziesiąt sześć procent na hit.
Co nie?
Ciekawe, czy będzie taki, gdzie to będzie coś sto procent. Dobra. Stroiki z korą albo na pieńku. No ładnie to wygląda.
No.
Hit. I też więcej osób jest na, za hitem, ponieważ wygląda to spoko. Ozdoby świąteczne w stylu y, vint... Jak to się jeszcze? Vintage? Vintage?
Vintage.
Vintage?
Vintage.
Vintage. Y, szklane, ręcznie malowane bombki, bombki figury.
Spoko, ale akurat taka mi się nie podoba i taki jest kit.
Dla mnie to jest kit. Ja wolę kupić. Serio, jakby doceniam mega osoby, które ręcznie robią bombki, ale dla mnie to jest totalnie kit po prostu, więc wybaczcie.
Ja też wolę kupić, nie, ale...
Ale no dla mnie, no nie wiem, no mi się to nie podoba, bo większość, większość bombek to są takie te bombki ze styropianu i tam są wkładane te takie te i to, no ale dla mnie się nie podoba w ogóle, więc daję kit.
No bo i tak. Mm, aha, a takie to jest kit, no ale...
Monochromatyczne, skandynawskie, świąteczne wnętrze trzymane w kilku kolorach. Totalnie hit.
No, fajne to jest.
Totalnie hit, patrz jak to wygląda po prostu, to, taki, to ma taki klimat ze sobą, że ja pierniczę. Dobra, okej, więcej pytań znajdziesz na naszej nowej aplikacji. Świetnie, no to lecimy dalej, czyli twój świąteczny nastrój upodobnia się do świętego Mikołaja, Grincha czy Krampusa, więc zobaczymy.
Dobra.
Jeżeli zarobimy tobie, tobie, to, to jest dla, to jest dla ciebie.
Mi. Dobra.
Jesteś fanem świątecznych ozdób, a może uważasz, że jest za zbyt kiczowate? Jaką tutaj dajesz?
O kurde, czekaj. Yy...
Twój pokój, że są wypełnione świątecznymi, kiczowate, ble, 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 czy najchętniej zniszczyłeś wszystkie ozdoby?
No nie, no mam w pokoju świąteczne ozdoby, no.
Czyli to. Dobrze, no to lecimy dalej. Na czym twoim zdaniem polega magia świąt? Na czym, Eliza? Na obdarowaniu i spędzaniu czasu z bliskimi i tak dalej. Magia polega na tym, żeby nie wydawać na ostrym dyżurze po zjedzeniu wszystkich wigilijnych potraw. E, czy nie ma żadnej magii świąt?
No, po to pierwsze, nie.
Dobrze. Wobec obcych e, ludzi jesteś życzliwy, złośliwy, a może wrogi? Jaka jesteś ta, ten? Wydaje mi się, że ty nie przepadasz za obcymi ludźmi, ich unikasz.
Ja nie lubię w ogóle ludzi, w sensie ja w ogóle nie lubię ludzi i ja się otaczam ludźmi, których znam i...
Eliza nie lubi ludzi, ale ma w ogóle pięćdziesięciu znajomych, z którymi się codziennie widuje, nie?
<laughs> Nieprawda!
A ja mam dwie przyjaciółki, dwie przyjaciółki na krzyż, jednego przyjaciela, który mieszka osiemdziesiąt kilometrów dalej i to są, i to, i to tyle.
Nie.
I to tyle.
A Eliza codziennie po prostu, ona nie lubi ludzi, ona nie lubi, ona nie przepraszam, ona nie lubi, ona nie lubi.
Nie, bo... Nie, bo ja po prostu mam moją grupkę znajomych i ja się tylko z nimi trzymam.
Grupka znajomych, stara się jeszcze raz pięćdziesięcioma osobami. Zajebista grupka znajomych, ja też taką chciała, pięćdziesiąt osób. To, no, ja, to jest więcej niż na moim...
Tam nie ma... Tam nie ma pięćdziesięciu osób!
To jest, to jest więcej niż na moim roku na studiach po prostu.
Nie, tam nie ma pięćdziesięciu osób, ona kłamie.
Dobra, co to? Nie przepadam za ludźmi?
No ja nie przepadam w ogóle za ludźmi, ja się, inaczej, ja się trzymam z ludźmi, których znam i których wiem, że po prostu się przyjaźnią ze mną dlatego, bo mnie lubią, a nie dla czegoś innego. I ja w ogóle jadąc autobusem czy coś, to ja nie lubię ludzi, ja się boję ludzi, ja nie, ja i ludzie to nie.
Okej, super. Już pogadałeś sobie? Świetnie, dobra. E, masz serce żarliwe jak płomień zimny, jak spod lodu, czy skamieniałe? Ja mam skamieniałe.
Co to znaczy?
Nieporuszone, nieprzystępne, czasami nie czuję, że bije.
Jesteś głodna?
Ty jesteś głodna, to jest mojego brzucha, dobra.
To nie z mojego.
Zimne, nic cię nie rusza, czy jesteś żarliwa, tak na emocji sympatyczna, wrażliwa i tak dalej. Ha.
No, myślę, że tak.
To dobra, no to lecimy. Które z podanych zwierząt jest twoim ulubionym? Renifery, pies, wilk, czy nie lubisz zwierząt?
Nie lubię zwierząt.
I to też oczywiście zgapiłaś ode mnie. Fajnie, Eliza. Let's go dalej. Przyznaj się, nucisz świąteczne... Przy... Eliza, przyznaj się, nucisz świąteczne piosenki. No przyznaj się. Dawaj.
No.
Winny! Winny! Nie mogę się oprzeć? Wiadomo, że tak. Tak?
No.
Dobra, wolałabyś ukraść, uratować czy zniszczyć święta?
Ukraść, uratować. To znaczy ukraść.
Czy zniszczyć? Nie mam pojęcia. Może nie ma, nie?
To znaczy ukraść świąt.
Nie ma w ogóle ukraść, ukraść.
<laughs> No to uratować chyba, nie?
To co? Dobra. Tak szczerze, to lubisz święta czy przeciwnie?
Ja ogólnie lubię święta, ale w sumie to z drugiej strony nie lubię świąt, więc tak pół na pół.
Czyli coś takiego nie mam nic do świąt, ale zachowanie ludzi w tym okresie jest dla mnie nie do zniesienia. Dlaczego tylko wtedy daję takich miłych i przyjemnych?
No.
Tak, to?
No, myślę, że tak.
Okej, tak, Sil, jesteś świętym Mikołajem, ale serio, jak można nie lubić świąt?
Tak jest świętym Mikołajem.
Ja na przykład dla mnie święto to jest ulubiony okres roku.
Nie, ja lubię święta, ale...
Teraz ten moment, święta, to jest jedyny rok, na który czekam. Jakby w momencie, jak zaczyna się październik i zaczyna się tak zimno i smutno i w ogóle, to jest, to jest tak dobry moment i on trwa do marca. I potem, jak jest ciepło, wiosna, lato, to jest nudno, ale jak jest zimno, to jest tak fajnie.
A ja? A ja właśnie nigdy nie lubiłam zimy, ale w sumie teraz stwierdziłam, że zima to jest mój najlepszy okres w życiu.
No bo jest. Zima jest najlepsza.
No, jakby rok temu tak samo było i teraz tak samo jest.
Więc zima, pozdro dla ciebie, kocham cię zimę.
Ja w lato miałam spinę z dużą ilością osób w sumie.
Ja mam wywalone, ja po prostu wiem się dobrze czuję w zimie i tyle.
I był przypał. A teraz w sumie idę do jednej na Sylwestra.
Dobra, widzowie, moi drodzy kochani, dziękuję za to, żebyście ze mną do końca. Życzę wam wesołych świąt, słuchajcie, ciąg dalszy, pozdrówcie całą rodzinkę, imprezujcie tam, słuchajcie, ale nie za ostro i smacznego. Życzymy wam też dużo fajnych prezentów i tak dalej, wiadomo. Chociaż pewnie już i tak dostaliście większość prezentów, tak sądzę. No ale dobra, widzimy się jutro. Do zobaczenia, kocham was mocno i pa pa.